Polska biało-czerwoni, Polska biało-czerwoni, Polska biało-czerwoni.
Kto wygra mecz?
Polska!
Kto?
Polska!
Kto?
Polska, Polska, Polska!
Do boju, do boju,
Do boju Polacy!
Stasiu, ale czemu wy tak krzyczycie?
Jak to czemu? Chłopaków naszych wspieramy, żeby lepiej grali znaczy.
A, i dlatego tak się poprzebieraliście w te czapki, szaliki i w ogóle?
Dokładnie.
Żeby im skrzydeł dodać, energii znaczy, i żeby mecz wygrali.
Zgadza się.
Ale Miśku, to nie ma sensu, bo przecież my nie jesteśmy na stadionie, tylko w mieszkaniu. I oni nie wiedzą, że wy tutaj jesteście tak ładnie poprzebierani i że w ogóle... I tych waszych ryków też nie słyszą. Więc jak im to ma pomóc?
Co? Nie no, na pewno im pomaga. Strzelaj, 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 strzelaj! Kurde no, no centymetry normalnie. No pomaga, uwierz, po prostu pomaga.
Dobra, jasne, że ci wierzę. W końcu jesteś moim Tarzanem. Stasiu, a co to jest spalony?
Co?
Spalony, co to jest?
No offside.
Ale że co?
Sytuacja, kiedy piłkarz drużyny atakującej w momencie kierowania do niego podania znajduje się na połowie drużyny przeciwnej i jest bliżej linii bramkowej przeciwnika niż piłka i przedostatni zawodnik drużyny przeciwnej.
A.
No.
Ale ty jesteś mądry, mój Tarzanie. Nie odbierasz? Nie, to moja siora dzwoni. Nie mam ochoty konwersować z gówniarą.
Nie lubisz swojej siostry?
Mam z nią ciche dni.
Ja tam za swoją przepadam.
Pozazdrościć.
No i nareszcie po prostu.
Gol, gol, mamy to! Gol! Jest nasz.
Piękny po prostu.
Nasi rywale protestują i sygnalizują, że nasz zawodnik strzelił bramkę ręką, ale sędzia bramkę na szczęście uznał. Zobaczmy powtórkę, czy rzeczywiście była tam ręka. No niestety było ewidentne zagranie lewą ręką, jakby dopchnięcie piłki prosto do bramki. Ale powtarzam, sędzia na szczęście bramkę uznał i z tego się cieszmy. Takie jest piękno futbolu, w skład tego piękna wchodzą również błędy sędziego. Tak więc proszę Państwa, jeden zero dla nas.
No ale jak, kochanie, przecież nie powinno być bramki. To jak ja mam się cieszyć, że nie fair i w ogóle?
Słyszałaś? Takie jest piękno futbolu. Najważniejsze, że nasi prowadzą.
No ale...
Kocham cię, dzióbku. Po prostu się cieszymy, tak?
Cieszymy, Tarzanie.
Nie?
Stój, stój, stój!
Stój, stój.
Czy... Kamień z serca.
No.
Co? Jaki karny?
Kuźwa, jaki karny?
No proszę Państwa, tej decyzji arbitra zupełnie nie rozumiem. Zobaczmy powtórkę. Ewidentnie nie było żadnego faulu, więc karnego też nie powinno być. Panie sędzio, gdzie ma pan oczy?
Czekajcie, karny to jeszcze nie bramka, może będzie dobrze.
Skuś baba na dziada, skuś baba na dziada.
Orzesz.
Pizdu!
Proszę Państwa, nasi chłopcy zostali okrutnie pokrzywdzeni.
Szmaciarz, nie sędzia.
Ubić gada!
Już też ziemia takich nosi.
No ale jak, kochanie, bo ja nie rozumiem. Kiedy pomylił się na naszą korzyść, to pan w telewizji mówił, że to piękno futbolu jest. A jak na naszą niekorzyść, to że to skandal?
To bo to był skandal. Taki powinien kible czyścić, a nie sędziować.
No ale to się chyba wyrównuje, nie? Nasza niesłuszna bramka i ich?
Kocham cię, dzióbku, ale na futbolu to ty się nie znasz.
Pewnie masz rację. W końcu od czego mam ciebie, Tarzanie?
Jezu, ile można z tymi reklamami. Weź sobie browara, Nadia.
Mm, dziękuję, nie gustuję. Za dużo kalorii.
Za dużo kalorii.
Mhm.
Dalej nie odbierasz?
Może to coś ważnego.
E, niech spada. Będzie mnie irytować gówniara. <laughs> Chociaż kiedyś miałam taką sytuację. Młoda dzwoniła jak najęta, a ja tylko pyk odrzuć, pyk odrzuć i tak przez kilka godzin. Okazało się, że nie miała kluczy. Starzy tak jak teraz w Rajchu w robocie, a tutaj goście przyjechali. Tak siedzieli na tych schodach z walizkami. Wujek Heniek z ciocią Jadzią, babcia Polcia i dziadek Staszek i dwóch kuzynów. A nawet nasza sąsiadka, bo wyszła zobaczyć, co to za zbiegowisko i zatrzasnęła sobie drzwi, idiotka. <laughs> No, rodzice zachwyceni nie byli, najdelikatniej mówiąc.
Powiedz, synku, gdzie jest melanż? Jest nas kilku i chcemy zabawić się. Powiedz, synku, gdzie impreza? Jest nas kilku i chcemy zabawić się.
<laughs> Przestań. <laughs> No przestań. Zobacz, jak siedzi. Smutno jej tak samej.
No chodź.
Nie.
No przytul się do nas. No chodź, no. Co, do brata się nie przytulisz?
Weź, bo ci zaraz tę witkę urwę.
Matko.
Matki w to nie mieszaj. Tak?
Idziesz, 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 idziesz.
Tak?
Jest, jest, jest! Mamy to gol! Dwa jeden! Mamy to! Polska! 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 Jest nasz!
Ile to jeszcze potrwa? Kończ pan ten mecz, panie Arab! To jakiś horror. I koniec! Proszę państwa, koniec! Jesteśmy mistrzami, jesteśmy wielcy! Mój Boże, co ja mam państwu powiedzieć? My Polacy jesteśmy mistrzami, cały świat leży u naszych stóp i kwiczy i podziwia, bo to my jesteśmy wielcy. Ja, ty, pan, pani, państwo, wszyscy Polacy!
Jesteśmy mistrzami!
Nikt nam nie podskoczy!
Tarzanie, ale jak to my, Polacy? Chyba piłkarze nasi.
No, to to samo. Piłkarze, czyli my.
No jak? Przecież my nie graliśmy. Ty nawet nie umiesz grać w piłkę. Sam mi mówiłeś, że ostatnio grałeś w podstawówce. Ja też nie umiem. A Julka wypala dwie paczki fajek dziennie, więc pewnie stu metrów nie przebiegnie. Więc jacy z nas mistrzowie? Przecież my żadnego wkładu w to zwycięstwo nie mamy. Więc czemu mamy się tak pysznić?
Nikt nam kuźwa nie podskoczy!
Potęgą jesteśmy i basta!
Wygraliśmy, jesteśmy mistrzami. Wydoiliście zgrzewkę browarów, zjedliście kilo parówek, zapierdzieliście całe mieszkanie, jesteście mistrzami.
Popatrz na naszego napastnika wspaniałego. On wielki i Polak. No to ja muszę być wielki, bo też jestem Polak.
Hmm. To trochę jak z dyrem z mojej budy. Cały czas mi powtarzał, że mam być dumna z naszej patronki i że jestem wielka jej wielkością. No, że Skłodowska i w ogóle. No ale przecież ja same pałę z chemii i z fizy miałam, więc jaka ja tam wielka?
Oj, dzidzia, jak ty niczego nie rozumiesz.
No, rozumek mam mały, ale na szczęście mam ciebie, mój Tarzanie.
Albo że Wielka, bo Sobieski był Polakiem? A przecież ja się z Turkami nie biłam.
Juras się bił. Raz dostał wpierdol dwóch pod kebabem.
<laughs> No, racja.
Powiedz synku, gdzie jest melanż? Jest nas kilku i chcemy zabawić się. Powiedz synku, gdzie impreza? Jest nas kilku i chcemy zabawić się. Powiedz synku, gdzie jest melanż? Jest nas kilku i chcemy zabawić się. Powiedz synku, gdzie impreza? Jest nas kilku i chcemy zabawić się. Haha. Właśnie tak. Żałujcie, że was tam nie było.